Pierwszy gwizdek, otwarto właśnie boisko. Cały czas inwestujemy w to miejsce, w to miejsce, gdzie trenują dzieci, gdzie trenuje młodzież, na uczniowski klub sportowy Ruch Chorzów, ale też i Akademia Piłkarska Ruch Chorzów. Staramy się w ten obiekt inwestować. Niedawno żeśmy dali nowy, nowy budynek socjalny z nowoczesnymi szatniami, kawiarenką, również pomieszczeniami dla sędziów, ale też w tej chwili otwieramy boisko, które ma sztuczną nawierzchnię, ma również oświetlenie, więc będzie można na nim grać cały rok.
Ja sobie przypominam w ogóle początki na Kresach, bo to jest dwa tysiące piąty rok, kiedy Morris przejął te obiekty od Ruchu Chorzów, i Kresy, i Cichą, bo Cicha też została wtedy przekazana. Więc powiem szczerze, przeszliśmy ogromną drogę. To jest niesamowita droga, jaka przez te wszystkie lata, to jest osiemnaście lat już w tej chwili, jaką przeszliśmy, żeby być w tym punkcie, w którym jesteśmy. Oczywiście zawsze można jeszcze coś udoskonalać, można coś robić, pomysłów jest wiele. Natomiast myślę, że ten moment, w którym jesteśmy, czyli mamy dwa boiska ze sztuczną trawą, które mogą być naprawdę użytkowane od rana do wieczora. Ten kompleks naprawdę niesamowicie zyskał na wartości, a to się przekłada, że my mamy możliwość dać zupełnie inną jakość tej młodzieży, która tutaj trenuje, bo myślę, że to od właśnie tych najmłodszych się zaczyna ta kariera i później ewentualnie przejście do profesjonalnej drużyny sportowej.
Za moich czasów grając tu był, był, był piasek z, piasek z, z trocinami, później, później była naturalna nawierzchnia. Teraz musieliśmy ją zmienić też na sztuczną i bardzo dobrze, bo, bo mamy, mamy taki przerób tutaj i taką częstotliwość tych zajęć, że, że, że żadna trawa naturalna by nie wytrzymała, także musimy mieć trochę tych sztucznych. Teraz już mamy fajne, fajne warunki do treningu, mamy, dzieciaki się garną też do, do, do naszego szkolenia, bo były te po tych latach spadku ruchu też, też były problemy tutaj z naborami. Teraz już wszystko, wszystko właśnie w drugą stronę poszło i mamy już ponad siedemset dzieciaków, które codziennie się szkolą, codziennie mają zajęcia.
Na nowym boisku się bardzo dobrze trenuje, możemy poznać na, nie, na, na nim możliwości swoje. Na takich boiskach sztucznych bardzo się dobrze gra w deszczu, szczególnie w mgle, bo bardzo fajnie widać linię. Bardzo boisko jest dobrze oświetlone.